Parsza Chaje Sara. I trwało życie Sary sto dwadzieścia i siedem lat, lata życia Sary. I umarła Sara w Kirjat Arba, to jest w Hebronie, w ziemi Kanaan. I przybył Abraham, by ubolewać nad Sarą i by opłakiwać ją. I powstał Abraham sprzed oblicza zmarłej swojej i rzekł do synów Cheta, jak następuje. Pielgrzymem i osiedleńcem jestem u was, dajcie mi dziedziczny grób w pośród was, abym pochował zmarłą moję sprzed oblicza mojego. I odpowiedzieli synowie Cheta Abrahamowi, mówiąc mu: Słuchaj nas, Panie nasz, księciem Bożym Ty wpośród nas, w najprzedniejszym z grobów naszych pochowaj zmarłą Twoje. Nikt z nas grobu swojego nie wzbroni Tobie, abyś nie pochował zmarłej Twojej. I wstał Abraham i pokłonił się ludowi kraju, synom Cheta. I mówił z nimi, jak następuje. Jeżeli jest wolą waszą pochować zmarłą moją sprzed oblicza mojego, posłuchajcie mnie, a przyczyńcie się za mną u Efrona, syna Cochara, aby mi ustąpił jaskinię w Machpela, którą posiada, która na końcu pola jego, za cenę pełną niech ją ustąpi mi w pośród was na dziedziczny grób. A Efron zasiadał w pośród synów Cheta. I odpowiedział Efron, Chitejczyk Abrahamowi w uszy synów Cheta wobec wszystkich wstępujących w bramę miasta jego, jak następuje. Nie, panie mój, słuchaj mnie. Pole to oddam tobie i jaskinię, która w niem jest, tobie oddam ją. W oczach synów ludu mojego oddam ją tobie. Pochowaj zmarłę twoję. I pokłonił się Abraham przed ludem tego kraju. I rzekł do Efrona w uszy ludu owego kraju, jak następuje. Gdybyś mnie tylko posłuchać zechciał, dam pieniądze za to pole, przyjm ode mnie, a wtedy pochowam zmarłą moję tam. I odpowiedział Efron Abrahamowi, mówiąc mu: Panie mój, posłuchaj mnie. Ziemia za czterysta szeklów srebra między mną a tobą. Cóż znaczy to? I tak pochowaj zmarłą twoją. I usłuchał Abraham Efrona i odważył Abraham Efronowi to srebro, o którym mówił w przytomności synów Cheta, czterysta szeklów srebra obiegającego u kupców. I dostało się pole Efrona, co w Machpel naprzeciw Mamre, pole i jaskinia, która w niem, i wszystkie drzewa, które na polu były, na całej jego przestrzeni, wokoło Abrahamowi, jako nabytek w oczach synów Cheta wobec wszystkich wstępujących w bramę miasta jego.
A następnie pochował Abraham Sarę, żonę swoje, w jaskini w Machpela, naprzeciw Mamre, czyli Hebronu, w ziemi Kanaan. I tak dostało się pole i jaskinia, która w niem Abrahamowi, jako dziedziczny grób od synów Cheta. A Abraham był stary, podeszły w latach, a wiekuisty błogosławił Abrahamowi we wszystkim. I rzekł Abraham do sługi swojego, starszego domu swojego, który zawiadywał wszystkiem, co doń należało. Połóż też rękę twoje pod biodro moje, a zaklnę cię na wiekuistego, Boga nieba i Boga ziemi, żebyś nie brał żony dla syna mojego z pomiędzy cór Kanaanejczyka, w pośród którego ja mieszkam. Lecz do ziemi mojej i do rodzinnego miejsca mojego pójdziesz i weźmiesz żonę dla syna mojego, dla Icchaka. I rzekł do niego sługa: może nie zechce ta niewiasta pójść za mną do kraju tego, czyż mam wtedy zaprowadzić syna twojego do kraju, z któregoś wyszedł? I rzekł do niego Abraham: strzeż się, abyś nie zaprowadził syna mojego tam. Wiekuisty Bóg nieba, który wziął mnie z domu ojca mojego i z ziemi rodzinnej mojej, który przyrzekł mi i który zaprzysiągł mi w słowach: potomstwu twojemu oddam ziemię tę, on poszle anioła swojego przed tobą i weźmiesz żonę dla syna mojego stamtąd. A gdyby nie zechciała niewiasta owa pójść za tobą, zwolnionym będziesz z tej klątwy mojej. Tylko syna mojego nie zaprowadzaj tam. I położył sługa rękę swoje pod biodro Abrahama, pana swojego, i zaprzysiągł mu to. I wziął sługa dziesięć wielbłądów z wielbłądów pana swojego i poszedł, a wszelakie kosztowności pana swojego w ręku swoim. I powstał i wyruszył do Aram Naharaim, do miasta Nachora. I rozłożył wielbłądy poza miastem u krynicy wody pod wieczór, gdy zwykły wychodzić wodziarki. I rzekł: Wiekuisty Boże Pana mojego Abrahama, zdasz, że przede mną dzisiaj i uczyń łaskę panu mojemu Abrahamowi. Otóż stoję u źródła wody, a córki mieszkańców tego miasta wychodzą, by czerpać wodę. Tak niechaj stanie się, żeby dziewica, do której powiem, nachylże dzban twój, a napije się, a powie, pij, a wielbłądy twoje napoję, była tą, którą przeznaczyłeś dla sługi twojego, dla Icchaka. A potem poznam, żeś uczynił łaskę panu mojemu.
I stało się, że zaledwie przestał mówić, a oto Ribka wyszła, która zrodzona była Betuelowi, synowi Milki, żony Nachora, brata Abrahama, a dzban jej na ramieniu jej. A była to panna pięknego wielce wejrzenia, dziewica, której mężczyzna nie poznał. I zeszła do źródła i napełniła dzban swój i wracała. I pobiegł sługa naprzeciw niej i rzekł: pozwólże mi łyknąć nieco wody z dzbana twojego. I rzekła: pij, panie mój. I prędko spuściła dzban swój na rękę swoje i dała mu pić. A gdy dała mu się napić, rzekła: i dla wielbłądów twoich czerpać będę, póki się nie napiją. I pospieszyła i wypróżniła dzban swój do koryta i pobiegła znowu do krynicy, by czerpać, i naczerpała dla wszystkich wielbłądów jego. A człowiek ten, zdumiewając się nad nią, milczał jeszcze, aby poznać, czy poszczęścił wiekuisty drodze jego, czy nie. Ale gdy przestały wielbłądy pić, wyjął ów człowiek kolczyk złoty pół szekla wagi i dwa naramienniki na ręce jej dziesięciu złotych wagi. I rzekł: czyją córką jesteś, powiedzże mi. Czy jest w domu ojca twojego miejsce dla nas, dla przenocowania? I rzekła do niego: córką Betuela jestem, syna Milki, którego urodziła Nachorowi. I rzekła do niego: i słomy i paszy dość u nas, i miejsce dla przenocowania. I pokłonił się ów człowiek i ukorzył się przed wiekuistym i rzekł: Błogosławiony wiekuisty, Bóg pana mojego Abrahama, który nie pominął łaski i rzetelności swojej panu mojemu. Jestem na drodze, którą poprowadził mnie wiekuisty do domu krewnych pana mojego. Dziewica zaś pobiegła i opowiedziała w domu matki swojej o rzeczach tych. A miała Ribka brata imieniem Laban. I wybiegł Laban do owego człowieka na drogę, do źródła. A stało się to, gdy ujrzał kolczyk i naramienniki na rękach siostry swojej i gdy usłyszał słowa Ribki siostry swojej, która mówiła: tak rzekł do mnie człowiek ów. I przyszedł do owego człowieka, a oto stał przy wielbłądach u źródła i rzekł: Wnidź, błogosławiony wiekuistego. Czemuż stoisz na dworze, a jam wyprzątnął dom i miejsce dla wielbłądów? I wszedł ów człowiek do domu i odkiełznał wielbłądy. On zaś dał słomy i paszy wielbłądom i wody dla umycia nóg jego i nóg ludzi, którzy byli z nim.
I postawiono przed nim, żeby jadł, ale rzekł: nie będę jadł, póki nie wypowiem rzeczy mojej. A rzekł: mów. I rzekł: sługą Abrahama jestem. A wiekuisty pobłogosławił pana mojego bardzo, że stał się możnym i dał mu trzody i rogaciznę, i srebro, i złoto, i sługi, i służebnice, i wielbłądy, i osły. I urodziła Sara, żona pana mojego, syna panu mojemu w starości swojej, któremu oddał wszystko, co posiada. I zaklął mnie pan mój w słowach: nie weźmiesz żony dla syna mojego z córek Kanaanejczyka, w którego ziemi mieszkam. Lecz do domu ojca mojego pójdziesz i do rodziny mojej, a weźmiesz żonę dla syna mojego. I rzekłem do pana mojego: może nie pójdzie niewiasta ta za mną? I odpowiedział mi: Wiekuisty, co postępowałem przed nim, poszle anioła swojego z tobą i poszczęści drodze twojej, a weźmiesz żonę dla syna mojego z rodziny mojej i z domu ojca mojego. Wtedy tylko zwolnionym będziesz z zaklęcia mojego, gdy przyjdziesz do rodziny mojej, a nawet jeżeli nie dadzą ci, zwolnionym będziesz z zaklęcia mojego. I przybyłem dzisiaj do źródła i rzekłem: Wiekuisty Boże, Pana mojego Abrahama, gdybyś raczył też poszczęścić drodze mojej, po której idę. Oto stoję u źródła wody i niechaj stanie się, iż dziewica, która wyjdzie czerpać i do której powiem: dozwól mi też napić się nieco wody z dzbana twojego, a powie mi: i ty się napij, a i wielbłądów twoich naczerpię, ta to będzie żona, którą przeznaczył wiekuisty dla syna pana mojego. Ja zaś zaledwie przestałem to mówić w sercu swojem, a oto Ribka wychodzi, a dzban jej na ramieniu jej, i zstąpiła do źródła i naczerpnęła, i rzekłem do niej: daj mi też się napić. I prędko spuściła dzban swój z siebie i rzekła: pij, a i wielbłądy twoje napoję. I piłem, a i wielbłądy napoiła. I zapytałem się jej i rzekłem: czyją córką jesteś? I rzekła: córką Betuela, syna Nachora, którego urodziła mu Milka. Wtedy włożyłem kolczyk na nos jej, a naramienniki na ręce jej. I pokłoniłem się i ukorzyłem przed wiekuistym i błogosławiłem wiekuistemu, Bogu Pana mojego Abrahama, który poprowadził mnie drogą prawdziwą, abym wziął córkę brata Pana mojego dla syna jego. A teraz, jeżeli chcecie wyświadczyć łaskę i wierność Panu mojemu, powiedzcie mi. A jeżeli nie, powiedzcie mi też, abym nie zwrócił na prawo albo na lewo.
I odpowiedzieli Laban i Betuel i rzekli: Od wiekuistego wyszła ta rzecz. Nie możemy ci powiedzieć ani źle, ani dobrze. Oto Ribka przed tobą. Zabierz ją, a idź, a niech będzie żoną syna pana twojego, jako wyrzekł wiekuisty. I stało się, gdy usłyszał sługa Abrahama słowa ich, ukorzył się do ziemi wiekuistemu. I wyjął sługa klejnoty srebrne i klejnoty złote i szaty i dał Ribce. Inne też kosztowności dał bratu jej i matce jej. I jedli, i pili, on i ludzie, którzy z nim byli, i przenocowali. A gdy wstali z rana, rzekł: Puśćcie mnie do pana mojego. I rzekł brat jej i matka jej: Niech pobędzie dziewica z nami kilka dni, a, albo dziesięć, a potem pójdzie. I rzekł do nich: Nie zatrzymujcie mnie, skoro wiekuisty poszczęścił drodze mojej. Puśćcie mnie, abym poszedł do pana mojego. I rzekli: Zawołamy dziewicę i zapytamy się ust jej. I zawołali Ribkę i rzekli do niej: Czy pójdziesz z mężem tym? A odpowiedziała: Pójdę. I tak puścili Ribkę, siostrę swoje i karmicielkę jej, i sługę Abrahama i ludzi jego. I pobłogosławili Ribkę i rzekli do niej: Siostro nasza, od ciebie niech powstaną tysiące myriadów, a niech zdobędzie ród twój bramę wrogów swoich. I powstała Ribka i służebne jej, i wsiadły na wielbłądy, i poszły za owym człowiekiem. I tak wziął sługa ów Ribkę i poszedł. A Icchak wracał właśnie z wycieczki do studni Lahai Roi, gdyż mieszkał w ziemi południowej. I wyszedł Icchak, by przechadzać się w polu pod wieczór, i podniósł oczy swoje i spojrzał, a oto wielbłądy nadciągają. I podniosła też Ribka oczy swoje i ujrzała Icchaka i spuściła się z wielbłąda. I rzekła do sługi: Któż to ów człowiek, który idzie po polu naprzeciw nam? I rzekł sługa: To pan mój. I wzięła zasłonę i zakryła się. I opowiedział sługa Icchakowi wszystkie rzeczy, które spełnił. I wprowadził ją Icchak do namiotu Sary, matki swojej, i pojął Ribkę, i stała się jego żoną. I pokochał ją, i pocieszył się Icchak po matce swojej.
A jeszcze pojął był Abraham żonę, a imię jej Ketura. I urodziła mu Zymrana, i Jokszana, i Medana, i Midiana, i Iszbaka, i Szuacha. A Jokszan spłodził Szebę i Dedana. A synowie Dedana byli Aszurowie, i Letuszowie, i Leumowie. A synowie Midiana Efa i Efer, i Hanoch, i Abida, i Eldaa. Wszyscy ci synowie Ketury. I oddał Abraham wszystko, co miał Icchakowi. A synom nałożnic, które miał Abraham, dał Abraham upominki. I wyprawił ich do Icchaka, syna swego, jeszcze za życia swojego, ku wschodowi, do krainy wschodniej. A oto dni lat żywota Abrahama, które przeżył. Sto siedemdziesiąt i pięć. I skończył i umarł Abraham w sędziwości szczęśliwej, stary i syt życia, i przyłączon został do ludu swojego. I pochowali go Icchak i Iszmael, synowie jego, w jaskini w Machpela, na polu Efrona, syna Cochara, co naprzeciw Mamre. Na polu, który nabył był Abraham od synów Cheta, tam pochowany został Abraham i Sara, żona jego. I stało się po śmierci Abrahama, pobłogosławił Bóg Icchaka, syna jego, i osiadł Icchak u źródła Lachaj Roj. A oto rodowód Iszmaela, syna Abrahama, którego zrodziła Hagar Micrejka, służebnica Sary Abrahamowi. Oto imiona synów Iszmaela podług nazw i rodowodów ich. Pierworodny Iszmaela Nebajot, po nim Kedar i Adbeel i Mibsam, i Miszma i Duma i Massa, Hadad i Tema, Jetur, Nafisz i Kedma. Ci są synowie Iszmaela i te imiona ich, w osadach ich i w koczowiskach ich, dwunastu książąt podług plemion ich. A oto lata życia Iszmaela, sto trzydzieści siedem lat, i skończył, i umarł, i przyłączon został do ludu swojego. A mieszkali od Hawila aż do Szur, co naprzeciw Micraim, gdy idziesz od Aszuru. W obliczu wszystkich braci swoich rozsiadł się.